Cześć. Tym razem zadanko ze zginania. Mamy taką belkę. Dwie siły P działające w dół pod kątem prostym do belki, idealnie pionowo. Siła ciągła Q, która się zaczyna w podporze przesuwnej D, kończy się na końcu belki A E i tutaj jest podpora również przesuwna, tylko jest zamontowana pionowo, bo w innym wypadku układ, gdybyśmy na przykład zastosowali utwardzenie sztywne, twierdzili, to taki układ byłby wtedy statycznie niewyznaczalny i należałoby wykonywać wtedy inne operacje. Jednakże my na razie zaczynamy z czymś prostszym. Ok, no to taki, taki układ, podzieliłem go tutaj, znaczy podzieliłem. Zadanie będziemy rozwiązywać w ten sposób, że na początek wyznaczamy sobie siły w całym układzie, tak jak w zadaniach ze statyki. Wyznaczamy sobie momenty względem któregoś z punktów. Następnie dzielimy układ. W tym wypadku podzieliłem go na cztery części i dla każdej z części będziemy obliczać osobno moment gnący oraz siłę tnącą i zaznaczę ją potem tutaj na wykresach. A więc zacznę od rozpisania sił względem osi. Osie przyjąłem, że Y jest do góry dodatni, X w prawo będzie dodatni, moment lewo przeciwnie do wskazówek zegara będzie z plusem. Tutaj są dane i tak wygląda rozłożenie sił. Rozpisałem reakcję, więc zapisując równania, no to najprostsze równanie, jakie można zapisać, to będzie po prostu suma sił na osi X ma być równa zero, no i mamy tylko jedną reakcję, reakcję R A X i ona będzie równa zero, bo nie ma żadnej innej. Następnie zapiszę sumę momentów. Momenty przyjmę sobie względem punktu D, ponieważ wyznaczymy sobie moment A, a przy wyznaczaniu sił tnących, pionowych będę wyznaczał sobie reakcję w punkcie, tutaj jest punkt D. Momenty względem tego punktu odniesienia, tutaj jest punkt D, więc jak sobie popatrzymy na punkt D i przyjąłem sobie, że przeciwnie do wskazówek zegara, więc moment A, jeżeli popatrzymy na punkt D, to on będzie się kręcił w tą stronę, więc będzie z minusem M A. Następnie mamy siłę P. Odnosząc się do punktu D, siła P będzie się kręcić z plusem i ona będzie na ramieniu, odnosząc się do punktu D, dwa A razy ramię dwa A. Ponieważ moment, gdy sobie tutaj napiszemy moment, to siła F pod kątem prostym do ramienia R i moment w tym wypadku będzie R razy siła F.
Taki jest wzór. Więc przechodząc dalej, dodajemy znowu siłę P, tym razem tą drugą bliższą do punktu D, mnożymy ją razy odcinek A. Przechodzimy teraz na drugą stronę punktu D i mamy siłę Q. Siła Q jest siłą ciągłą i aby wyznaczyć siłę Q, siłę Q wyznaczamy w ten sposób, że bierzemy sobie siłę wypadkową, duże Q, ja ją nazwę na przykład, i to wygląda tak, że duże Q, no to jest pole tego całego, tej całej siły. Więc wysokość jest Q, ponieważ tutaj mamy Q, to jest to nasze dziesięć kilonewtonów, natomiast podstawa to jest A, więc pole będzie równe Q razy A. I miejsce, w którym przykładamy siłę Q duże, jest to miejsce środka ciężkości prostokąta. Miejsce środka ciężkości prostokąta znajduje się na przecięciu się przekątnych idealnie w połowie tego prostokąta, czyli tutaj jest jedna druga A. A więc zapisując, moment będzie z minusem i to będzie duże Q razy odcinek, odległość od punktu D, czyli jedna druga A. I to ma się równać zero. Teraz została nam jeszcze siła względem osi Y, tnąca się równa zero. Zapisując ją, no to po, po prostu rozpisujemy siły, tak? Przyjęliśmy sobie, że Y do góry jest z plusem, równanie będzie wyglądać tak. Wyznaczając z tego równania R D Y, otrzymamy i za duże Q podstawiam małe q razy A. Jeszcze z tego równania wyżej wyznaczymy sobie moment A, który się równa. Takie nam wyszły wartości liczbowe reakcji i momentów, których nie znaliśmy. I teraz przejdę do rozpisywania poszczególnych odcinków, aby następnie wyznaczyć tutaj te wykresy. To jest nasz pierwszy odcinek. Tutaj zrobiłem tak zwane ucięcie. To polega na tym, odciąłem od tej strony nasz układ, pomijając tą całą resztę i będziemy stopniowo przechodzić kawałek po kawałku, aby wyznaczać moment gnący i siłę tnącą w danym odcinku. Polega to na tym, że jeżeli robimy odcięcie od tej strony, ponieważ od zależności od której strony zrobimy odcięcie, w taki sposób należy przyjmować siłę tnącą i moment gnący, to znaczy odpowiedni znak przyjmować. Na przykład od tej strony, gdy robimy odcięcie, odciąłem całą prawą część, siła tnąca, zapiszemy ją z minusem względem tego, co sobie przyjąłem, względem tego układu. Natomiast moment gnący, moment gnący będzie natomiast z plusem, ponieważ będzie zgodny z tym, co sobie przyjąłem. I zapisując równania, to będzie wyglądać w następujący sposób. Suma momentów od x będzie równa zero, ponieważ ten odcinek będzie w przedziale od zera do a. Będziemy go rozpisywać na dwa przypadki. To odcięcie nie jest jakby stałe, w sensie w pewnym momencie my bierzemy sobie, że to odcięcie jest tu albo w innym miejscu. To chodzi o to, żeby punkty charakterystyczne na układzie znaleźć i w ten sposób robimy te odcięcia, bo na dobrą sprawę nas nie do końca obchodzi miejsce, gdzie się nic nie dzieje i to powinno nam wyjść w tych równaniach właśnie w takich punktach charakterystycznych w skrajnych tych przedziałach. Suma momentów od x ma być równa zero, więc zapisując sumę momentów, więc nasz moment gnący nie ma tutaj w M A żadnym, w sensie nie mamy x, nie przemnażamy to przez x, w późniejszych odcinkach znajdzie się ten x w tym równaniu, ale w tym wypadku to nie ma, nie jest zależny, więc nasz moment gnący po prostu jest równy M A w obu przedziałach, czyli od zera do, do A po prostu. Natomiast suma sił tnących również od x też ma być równa zero, a więc nie mamy tutaj żadnych sił i przyjęliśmy sobie, mamy przyjęty układ współrzędnych, że y jest do góry, a więc minus t jest równe zero. No to t jest równe zero po prostu. Dla przedziału od zera do a przedział jest zamknięty. Przechodzimy do następnego przedziału. Następny przedział wygląda w taki sposób. Tym razem przekrój myślowy zrobiłem tutaj i różni się to głównie tym, że teraz bierzemy pod uwagę jedną z sił, pierwszą z sił w tym układzie, od której już coś będzie się zmieniać u nas. Zapiszę sumę momentów od x, ma być równa zero, więc odnosząc się, tak jak sobie wcześniej przyjąłem, w jaki sposób będą wartości dodatnie, to dostaniemy, że minus M A dodać M G. No i teraz pierwsza rzecz. Siła P. Siła P jest na jakim ramieniu? Na takim ramieniu, że ten odcinek tutaj to jest x minus a. Gdy odejmiemy od x a, otrzymamy ten odcinek. I czemu, czemu tak? Ponieważ, jak już wcześniej mówiłem, to jest myślowy przekrój i bierzemy skrajne wartości. To znaczy ten, to odcięcie w pewnym, znaczy w skrajnym przedziale, czyli w, w przedziale A na przykład, ono się znajdzie tutaj wtedy, tak? I, i w tym miejscu siła P nie wywiera momentu. To znaczy jest na zerowym ramieniu. Zapisując plus P razy x minus a, to gdy podstawimy za x samo a, to otrzymamy wtedy, że ten, to przecięcie myślowe znajduje się w takim miejscu, że siła P nie wywiera żadnego momentu odnośnie tego odcięcia, ponieważ wszystko się dzieje odnośnie tego odcięcia, tak jakby tu był jakiś punkt. Gdy przyjmiemy sobie, że x jest równy dwa a, czyli będziemy tutaj, to wtedy dopiero ta siła P będzie wywierać moment względem tego odcięcia. To wszystko to się równa zero, więc zapisując to równanie dostaniemy, że M G Czyli że M G od A jest równe M A odjąć P na ramieniu zero, czyli razy zero, czyli że po prostu, po prostu samo M A. Natomiast gdy nasz x będzie równy dwa a, czyli będziemy już dalej, jeszcze się przesuniemy dalej w układzie, otrzymamy M A odjąć P razy A. dwa a minus A jest równe po prostu A. Idąc teraz na siłę tnącą. Generalnie siła tnąca będzie zależna od x tylko i wyłącznie przy sile ciągłej. Przy tych siłach pojedynczych nie będzie tutaj w ogóle x występować. Czyli to jest dla przedziału od A do dwa a. Teraz idziemy do następnego układu, bo to już wszystko, co da się wyznaczyć z tego zakresu. Następny przedział C D tym razem, czyli jesteśmy między dwa a a trzy a. Ucięcie jest w tym miejscu i doszła nam siła P. Mamy dwa odcinki A i A. Suma momentów jest równa zero, czyli tylko teraz tak, pierwsze P jest na odcinku x minus a, ponieważ chodzi o to pierwsze P, natomiast drugie P, to bliżej naszego odcięcia, będzie na odcinku x minus dwa a. Tak pokazując, no to ten odcinek tutaj, to bierzemy całego x i odejmujemy od niego a, czyli x minus a, a odcinek w tym miejscu to jest x minus dwa a. To są wszystkie momenty dla tej części układu. Od razu podstawiając moment od dwa a i dla pierwszego, dla pierwszej siły P dostaniemy razy a, natomiast dla drugiej siły P otrzymamy zero, czyli minus zero, ponieważ nasze to ucięcie dla skrajnego przedziału dwa a będzie się znajdować idealnie na tej sile P, czyli tutaj. I teraz przechodzimy na drugą skrajną wartość i to się równa wtedy M A minus P razy. No to jak teraz trzy a podstawiam za x, dostanę dwa a i od tego odejmuję P razy a. Czyli w tym momencie jesteśmy tutaj i odnosząc się do tego ucięcia, to pierwsza siła P będzie na ramieniu dwa a, tu będzie jedno a i drugie a, natomiast siła P ta bliżej będzie na ramieniu A względem tego odcięcia. I to jest dla trzy a. Teraz zrobię siłę tnącą od x, wiadomo, równa się zero.
Przechodzimy teraz do ostatniego przedziału. Teraz ucięcie zrobiłem w tym miejscu. W sensie to ucięcie będzie się znajdować wewnątrz siły tej ciągłej, ale jednocześnie zrobiłem ją, to ucięcie od drugiej strony, to znaczy jest z lewej strony i gdy zrobimy od lewej strony ucięcie względem układu, wtedy nasz moment gnący przyjmuje inny, inaczej będziemy go przyjmować teraz, tak samo siłę tnącą. Siła tnąca teraz będzie przyjmowana że do góry, moment gnący będzie teraz w prawo się kręcił. Taka zmiana jedynie. A po co, czemu to się robi? Ponieważ gdy zrobimy odcięcie sobie od lewej strony, jest, uważam, prościej, ponieważ będzie nas tylko interesować ta jedna siła, a nie będziemy pisać takiego długiego równania z tą całą resztą tych sił i potem zaprezentuję na wykresie, że wszystko będzie się zgadzać i że można tak spokojnie robić, tylko trzeba pamiętać, żeby przyjmować wtedy moment gnący i siłę tnącą odpowiednio inaczej. Zacznę tym razem od siły tnącej, zależnej od x, ponieważ tutaj właśnie się ona pojawi. Dostaniemy T tym razem. Odcięcie jest od tej strony zrobione, czyli nasze T będzie z plusem, tak jak sobie przyjęliśmy układ współrzędnych. Natomiast siła Q będzie z minusem i teraz tak. Siłę Q, w sensie tą wypadkową, to duże Q, o może tak, to duże Q wcześniej równało się Q razy A, tak? Czyli podstawa. Natomiast zmieniła nam się ta podstawa, bo zrobiliśmy to ucięcie i teraz ten cały odcinek, ta cała podstawa jest równa cztery a minus x. Tak samo jak w poprzednich przypadkach bierzemy cały odcinek i odejmujemy od niego ten mniejszy, a że nasz x jest brany od początku układu naszej ściany, od tego punktu A, to ten odcinek będzie równy cztery a minus x zamiast a. Czyli tym razem nasza siła tnąca to będzie Q razy odcinek cztery a minus x i to się równa zero. Zamiast a, którego wcześniej używaliśmy, teraz mamy odcinek cztery a minus x. I żeby to tak zobrazować, gdy za x podstawimy sobie trzy a, czyli będziemy idealnie, gdy trzy, będzie x równy trzy a, będziemy idealnie w tym miejscu, tak? Jak będziemy idealnie w punkcie D, dokładnie tu, to wtedy nasza siła Q będzie równa cztery a minus trzy a, czyli dostaniemy to, co wcześniej, czyli Q razy A. To nic się nie zmieniło, tak? Natomiast gdy nasz x będzie równy cztery a, czyli będziemy w tym miejscu, nasze odcięcie się znajdzie tu, to wtedy nasze Q by równało się zero, ponieważ jesteśmy już na końcu tego układu i, i patrząc na ten punkt odniesienia, no siła Q nie wywiera już tutaj nic, w sensie to jest równe zero po prostu. Jesteśmy na końcu układu. To zapiszę teraz dla tego zakresu. No to siła tnąca to od trzy a będzie się równać. To, co tutaj właśnie zapisałem, to jest Q razy A.
Zacząłem od siły tnącej, ponieważ to jest nasza siła Q, którą będziemy teraz podstawiać do momentów. To teraz przechodząc na właśnie momenty, sumę momentów od x jest równa zero, czyli dostaniemy moment główny, który w tym momencie jest z minusem, ponieważ zrobiliśmy to odcięcie i trzeba zmienić znak. Q A będzie z minusem, ponieważ odnosząc się do odcięcia będzie się poruszać zgodnie ze wskazówkami zegara, czyli będzie minus, a moment to jest siła razy ramię, tak? Czyli otrzymamy Q razy cztery a minus x, to jest nasza siła, siła F, i teraz to trzeba przemnożyć razy ramię R i naszym ramieniem R będzie ten odcinek podzielony na dwa, bo to tutaj miejsce to jest cztery a minus x dzielone na dwa. Czyli teraz to przemnażam razy cztery a minus x dzielone na dwa. Podstawiam nasze przedziały, czyli że moment gnący, a oczywiście to jest równe zero i moment gnący przerzucam na drugą stronę. Moment gnący od trzy a jest równy minus Q. Gdy sobie popatrzymy, to dostaliśmy funkcję kwadratową cztery a minus trzy a do kwadratu, to wszystko będzie podzielone na dwa. To się równa minus Q i dostaniemy a kwadrat przez dwa. Gdy podstawimy sobie za moment gnący cztery a, to nam się wyzeruje wtedy. Dostaniemy zero po prostu. To, że wyszedł tutaj nam a do kwadratu, będziemy uwzględniać na wykresie, bo wyjdzie nam wtedy parabola. I właśnie teraz przejdę do tego rozpisywania tego wykresu i będę tłumaczył dalej. To teraz przejdę do zaznaczenia tego na układzie. Tu jest zero na osi, tutaj też jest zero na osi. No i tak, siła tnąca dla całego przedziału w A B jest równa zero, czyli po prostu kreskę piszemy w, w ten sposób. Natomiast moment dla przedziału A B jest równy cztery kiloniutony z plusem. Przedział B C. Moment gnący w punkcie A był cztery kiloniutony, czyli taki sam jak tutaj, cztery kiloniutony metry, sorry.
a tutaj jest zero. W przedziale dwa a, znaczy dla kolejnej skrajnej wartości jest równy minus cztery kiloniutony, czyli musimy zrobić coś w tym stylu. Piszemy, znaczy rysujemy taką kreskę, tutaj jest plus, tutaj jest minus i tutaj mamy minus cztery kiloniutonometry. Gdybyśmy potrzebowali znać miejsce tutaj przecięcia, rozpiszę, jak je zaznaczyć. Równanie na moment gnący w przedziale B C. Więc żeby wyznaczyć z tego miejsce zerowe, to po prostu podstawię wartości. Tutaj będzie cztery. I to, co właśnie wyliczyłem, to jest to miejsce przecięcia, w sensie to jest miejsce zerowe po prostu. Natomiast siła tnąca w przedziale B C zeszła nam na minus cztery kiloniutony. Siłę tnącą zapiszę w taki sposób. Tu jest minus cztery kiloniutony. Przy sile tnącej będziemy przechodzić takimi kwadratami, w sensie ostre będą przejścia, natomiast przy momentach będziemy łączyć linią skrajne przedziały, jeżeli są inne. Przechodzimy teraz na C D. No to w C D w moment gnący w punkcie dwa A był równy również cztery kiloniutonometry, natomiast w punkcie trzy A był równy minus dwadzieścia. Ja go tutaj zaznaczę w tym miejscu. I tu mamy minus dwadzieścia kiloniutonometrów i tutaj też jest minus. Natomiast siła tnąca przeszła nam z czterech, minus czterech kiloniutonów na minus osiem kiloniutonów. To będzie wyglądać tak. Teraz przechodzimy na przedział D E i to wygląda tak. Siła tnąca w trzy A nam wyszła dwadzieścia kiloniutonów, czyli gdzieś tutaj. I tu jest taka pionowa kreska. Ta pionowa kreska odzwierciedla podporę. Gdy sobie napiszę tutaj dwadzieścia kiloniutonów, czyli tyle, ile nam wyszła ta siła tnąca w tym miejscu, to dostaniemy, a reakcja w punkcie D, czyli ta tutaj, wyszła nam właśnie dwadzieścia osiem kiloniutonów. W tym miejscu możemy zaobserwować właśnie tą reakcję. Idealnie tą podporę, znaczy się. I przechodząc na koniec już belki, schodzi nam do zera siła tnąca. Czyli tutaj jest plus i tutaj jest zero. Takie coś się dzieje, gdy występuje podpora. Jeżeli chodzi o moment gnący, tam moment gnący wyszło nam Q i odcinek był do kwadratu i mówiłem, że ma być parabola. I właśnie tą parabolę będziemy tutaj rysować, ponieważ moment gnący w trzy A był równy minus dwadzieścia kiloniutonometrów, czyli tak jak tutaj, natomiast w punkcie, w miejscu cztery A będzie równy zero. I ta parabola jest tutaj. I ona się tutaj równa zero i tu mamy minus. I to w sumie wszystko z tego zadania. Więc dzięki za oglądanie.